Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
To wicelider strzelców w tych rozgrywkach. Obrońcy będą musieli go pilnować, bo na pewno myśli o tytule króla strzelców.
Na Państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Przed nami jedenastka drużyny gości. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Wysiłek przy pressingu popłaca. Dobrze, odzyskali piłkę. Raków Częstochowa teraz napiera. Próbuje teraz szczęścia. I udana interwencja. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? Dalej jest groźnie. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
W pole karne, głęboko teraz. Czy ta okazja da prowadzenie? Świetnie to blokuje. Musi teraz grać pod presją. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. To podanie powinno znaleźć partnera. Ależ doskonała sytuacja. I doskonała okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Naprawdę udana interwencja.
Kibice Rakowa trochę teraz aktywniejsi, bo czują, że ich drużyna potrzebuje wsparcia. Wciąż trwa walka o zwycięstwo.
Jest komu podać. Mija teraz bez kłopotu. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Dobrze obroniony strzał. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Podanie do Wdowiaka. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. No i po ataku zagrożenie minęło. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Nici z tego kontrataku. Tracą piłkę. Mają okazję na prowadzenie. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja.
Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. Pudło! Minimalnie, ale jednak pudło.
Strzał z jedenastu metrów to jeszcze nie bramka. Przekonało się o tym wielu słynnych graczy.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Taka okazja! Przedarł się pod bramkę i tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Niewulis zrobił swoje. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. No i po ataku, dobra interwencja. Kun. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Jak oceniasz jego dotychczasowy występ, Jacku? Myślę, że w drugiej połowie będzie musiał zagrać lepiej. Ale strzał zablokowany. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Gol dla Rakowa! Piłkarze z Częstochowy ściskają teraz strzelca.
To przede wszystkim efekt ich dobrej gry w ostatnich kilku minutach.
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
No to mamy jeden do zera. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Przerwał atak rywali. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. No i znowu są przy piłce. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Bramkarz bez najmniejszych problemów. Doskonała technika użytkowa. Teraz mimo presji przeciwnika. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
No, chyba trafi! I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
I mamy remis. jeden do jednego. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Niewulis. Mateusz Wdowiak. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala.
Podanie do Patryka Kuna. I czy będzie gol? Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą.
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu. O ile ta akcja się powiedzie. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Ach, bardzo blisko było. Mógł być dobry strzał, ale obrońca na posterunku. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Kun. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Tak się powinno stopować ataki rywala. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Aj! Była cudowna szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji. Chyba tak. Tak było blisko.
Odpłynęła im w siną dal, chyba ostatnia deska ratunku to była stuprocentowa szansa.
Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Zoran Arsenic. Koniec meczu! Zespół gości nie zdołał wywalczyć dzisiaj choćby punktu.